Znacie markę KEF, prawda? No właśnie. A wiecie, że pełna nazwa tego producenta brzmi Kent Engineering and Foundry? To będzie pierwsza z ciekawostek w dzisiejszym filmie. Druga to fakt, iż w portfolio marki pojawiły się słuchawki. KEF Mu7 to bodajże pierwsze w historii marki słuchawki wokółuszne wyposażone w układ aktywnego tłumienia hałasu ANC. Rozsiądźcie się wygodnie, przygotujcie ulubioną kawę lub herbatę. Prezentacja rozpocznie się tuż po przerwie na intro. Tradycyjnie jednak zacznijmy naszą przygodę z modelem MU7 od tego, co zawiera zestaw. Samo opakowanie jest bardzo eleganckie i od razu daje jasny i czytelny komunikat. Mamy do czynienia z produktem klasy premium. Wewnątrz natrafiamy na sztywne etui, w którym zamknięto słuchawki w kolorze czarnym lub srebrnym. Poza nimi do zestawu dołączono przewód do ładowania USB typu C, sygnałowy AUX oraz adapter do połączenia słuchawek w samolocie. KEF Mu7 zaprojektowano w estetyce eleganckiego minimalizmu. Na obu muszlach widoczne jest wgłębienie, które powtarza się też na etui. Podoba mi się ta konsekwencja w projekcie zestawu. Pałąk wykonano z aluminium, co daje poczucie solidności, a na części, która spoczywa na głowie, zastosowano coś w stylu gumy. Spokojnie, nie szarpie włosów ani nie powoduje dyskomfortu. Sprawia natomiast, że MU7 pewnie leżą na głowie. Pady wokółuszne pokryte skórą syntetyczną i wypełniono pianką, która również pozytywnie wpływa na komfort noszenia. Na prawej muszli umiejscowiono przyciski służące do włączania słuchawek, zmiany trybu ANC czy też parowania Bluetooth. Ładowanie odbywa się za pomocą złącza USB typu C, a sygnał można przesłać ze źródła przewodowego za pomocą kabla sygnałowego AUX jack 3,5 mm. W zagłębieniu prawej muszli znajduje się dotykowy panel służący do sterowania sparowanym odtwarzaczem muzyki i poziomem głośności, co zresztą sugeruje fabrycznie naklejona folia z opisem funkcji. Słuchawki MU7 zostały dostrojone przez zespół inżynierów firmy KEF w celu uzyskania spójnej dla marki reprodukcji dźwięku. Siłą słuchawek jest oczywiście moduł Bluetooth w wersji 5.1, który obsługuje kodeki SBC, AAC oraz aptX HD. Umożliwia to przetwarzanie sygnału audio z 24-bitową rozdzielczością i częstotliwością próbkowania do 48 kHz. Obudowy lewej i prawej muszli skrywają po jednym elektrostatycznym przetworniku pełnozakresowym o średnicy 40 mm.
Wbudowany akumulator o pojemności 1100 mAh pozwala na ciągłą pracę słuchawek przez ponad 40 godzin. Dzięki USB typu C KEF wyposażył MU7 w opcję szybkiego ładowania. Ta pozwala na doładowanie słuchawek w energię na 8 godzin pracy w ciągu zaledwie 15 minut. W dobie życia na pełnych obrotach każda minuta się liczy, to też szybkie ładowanie na pewno doceni każdy posiadacz tych słuchawek. Jedną z bardziej promowanych funkcji modelu MU7 jest aktywne wyciszanie hałasu ANC. To co prawda nie posiada rozbudowanego, ręcznie regulowanego stopnia intensywności. Są bowiem dwa tryby: ANC włączone oraz Smart ANC, w którym intensywnością wyciszania zajmuje się elektronika. Adaptacyjny układ ANC zastosowany przez KEF-a jest bardzo precyzyjny i dokładny, eliminując sporą część dźwięków z otoczenia. To powoduje, że nawet cicho odtwarzana muzyka brzmi wyraźnie i nie zakłóca jej hałas z otoczenia. Spora również w tym zasługa opisanych wcześniej earpadów, które szczelnie zamykają w sobie uszy. Czas na gwóźdź programu i moment, do którego pewnie niektórzy z Was przewinęli ten film, czyli brzmienie. Powiem tak, pierwsze wrażenie jest dość, dość specyficzne. To, co od razu rzuca się w uszy, to tony średnie, dość mocno wyprowadzone na pierwszy plan. Na początku nieco mnie to zniechęciło, ale tu od razu uwaga do wszystkich, którzy chcą przesłuchać MU7. Dajcie im koniecznie dłuższą chwilę. Ja im dałem nawet kilka godzin i powiem Wam, że po tym czasie mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że to są naprawdę dobre słuchawki, brzmiące zupełnie inaczej niż znana mi konkurencja z podobnej półki cenowej. Okej, wiemy, że tony średnie są tu podstawą i solidnym spoiwem brzmienia. Wokal, instrumenty i wszystko to, co ma się dziać na górze rejestru częstotliwości, jest dobrze pozycjonowane i naturalne. Bas nie ma skłonności do dominacji, nie zapuszcza się też przesadnie głęboko. Raczej dopełnia obrazu całości i daje się lubić przyjemnie mrucząc do ucha. Myślę, że trafnym porównaniem byłyby tu aktywne monitory KEF LSX albo pasywne LS50 Meta. Jeśli słuchaliście jednych czy drugich, KEF Mu7 nie będą dla Was zaskoczeniem. Poczujecie się dosłownie jak w domu. Obcowanie ze słuchawkami KEF Mu7 to naprawdę bardzo interesujące doświadczenie. Przez moje ręce przewija się wiele różnych urządzeń, jednak to właśnie MU7 pozostaną w mojej pamięci na dłużej. W ich przypadku to na pewno nie była miłość od pierwszego wejrzenia, ale po dłuższej chwili spokojnie mogę je uplasować w mojej prywatnej czołówce słuchawek. Brzmienie, co tu dużo mówić, specyficzne, ale bardzo pociągające, intrygujące i takie, że chce się je ciągle próbować z kolejnymi utworami. Dodając do tego wydajny układ wyciszania hałasu z otoczenia, otrzymujemy słuchawki, które zdecydowanie można bardzo polubić.
O specyfice brzmienia MU7 najlepiej przekonać się samemu. Umówcie się na odsłuch w specjalnej sali w jednym z naszych salonów. Ich listy znajdziecie na stronie www.tophifi.pl. Nasza strona to także prężnie działający sklep internetowy oraz ogromna, stale poszerzana strefa wiedzy pełna branżowych artykułów i ciekawostek. Serdecznie zapraszamy, czekamy na Waszą wizytę. A tymczasem ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i liczę na to, że ten materiał się Wam spodobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o słuchawkach Kefa, w komentarzach pod tym filmem. Standardowo już nie będziemy się żegnać, ponieważ spotkamy się już niedługo w kolejnym filmie, zatem nie pozostaje mi do powiedzenia nic innego, jak tak po prostu do zobaczenia.